Cześć, siemanko widzowie, dzisiaj trochę inaczej się ten odcinek zacznie, bo nie tak pomiędzy drzewami albo coś, ale w trapie. Tak, będziemy trapować. I co do tamtego konkursu, cicho bądź!
Panowie,
To nikt nie wygrał konkursu, bo nikt nie napisał w ogóle. Nikt, nikt.
jak chcecie wygrać tę walkę, to piszecie nick albo w tamtym konkursie, albo w tym.
Ale teraz... Mhm.
Bo jest ten sam konkurs, nikt nie wygrał. To s- konkurs kolejny to elytra. A.
Ciekawe, czy ktoś się do mnie tepnie. Tepa się, tepa się, tepa się.
Dobra, dobra, dobra. Ja czekam tutaj, panowie.
Ej, nie tepnie mnie, tak? Ja, ja tu będę stał co roku.
Zaraz widzowie zobaczycie, jak działa ten trap. Teraz mamy typa.
Dobra, nie tepnę się. Tepa.
Tepam się. Perłą, przebuguję się, przebuguję się. Dobra, nice, nice, rzucaj go, no.
Jest tam, jest! Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Dawaj, dawaj, dawaj.
Zamuruj, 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 zamuruj!
Zamurowałem, zamurowałem, zamurowałem.
Jestem z nim re.
Ale nie, daj tego kobla, daj tego kobla, daj tego kobla, daj tego kobla, bo
No, nie rzucaj mi.
Masz.
potrzebny ten kobla.
Zabijam, zabijam.
Zabiłeś? No i git. A ona miała elytrę. Masz tą elytrę z niej?
Ja, ja idę ze dwóch. Weźcie, weź, Sewer, weź, weź ty zejdź na dół.
Dobra.
Dobra, ja będę tepał.
Ja, się, ja muszę na spawna pójść.
Tylko daj mi kobla, daj mi kobla. Dzięki, dzięki.
E, ja muszę na spawna pójść.
Chyba tych, chyba tych kluczy nie będzie. Chyba tych kluczy nie będzie.
Ja będę tego kobla nie mam.
Idę.
Dobra, wezmę sobie stąd. A. Daj to! Postaw. U góry tego obsa.
Co?
No, brawo. Gratulacje użytkowniku, wygrałeś darmowego iPhone.
Nie, nikt nic nie wygrał.
No i ty, ej ty, Oliwier, pisz teraz, kto chce free i ty.
Mm. Ty też możesz pisać.
Ukośnik T P A. Nie.
Ty też możesz pisać. Tak, możesz.
Serio?
Możesz pisać po prostu tapa ich na cobblestone'a, nie?
No.
A nie na obsydian. Tapa ich na cobblestone'a. Więc możesz...
Kto chce free i ty, to się zawsze sprawdza. Zawsze ktoś... Chłopaki, ja później idę na...
Bramkarski, to coś tapa wymaga mieć ten dziesięć lat. Boże.
Tygrysek kogoś zabił. No to R B X Gamer i Tygrysek są na serwerze. Okej.
Pisz, kto chce fre i ty ukośnik T P A.
Pisałem, to, że dwa dni Oliwier wymagania musi mieć coś eventowego.
Pisz to.
<laughs>
Co? By coś pisać, musisz mieć coś eventowego?
Tak.
Gdy chcesz się tepnąć, musisz mieć coś eventowego, napisał.
Mhm.
Hmm.
O, tepa się ktoś do mnie. No i to działa, widzisz?
Nie gadaj!
Tak, tepa się jakiś masterek.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jakby co ja mówię, kiedy odkopać, nie? Jakby co.
Nie tepnął się chyba. Nie, nie tepnął się.
Dam ci różę Kupidyna i sobie ją schowaj. Może wtedy będziesz mógł tepać. Rzuciłem ci. Od razu ją schowaj.
Nie, może on tutaj go gdzieś tepnął? Nie, no nie ma go. Ale to działa, chłop się tepnął. Ale...
Dobra, róży Kupidyna to mnie szkoda. Wolałem to ci dać niż ten.
O, to jest ten Salwadorek podłoga dwadzieścia dwa, nie ufajcie mu jakby co.
Czemu?
No, chłop mnie brali na Discordzie, kto chce tego.
Ej, bo przypadkowo podałem kordy.
Yy, kopiowanie, kopiowanie itemów i tego.
Ej, bo podałem kordy.
Wędkę będziesz musiał zostawić.
Podałem kordy.
Co?
Podałem kordy przypadkowo.
Gdzie? Czekaj, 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 czekaj.
Mm, nagrałem
Czego ty kordy podałeś?
tego trapa.
Akustyczny jesteś.
No.
Dobra tam, trudno. I tak nikt tu nie przyleci, bo nikt mnie nie ogląda.
Skąd wiesz?
<laughs> Nikt mnie nie ogląda.
Widzicie? Kurde, no typajcie się. Ja tylko, widzicie, musicie mieć coś tego eventowego. To jest jedna rzecz jakaś. Na przykład całe Q.
O, tepa się, tepa się.
O.
O, dawaj, dawaj, tepnij na kobla, tepnij.
Masterek.
O, to jest ten, co ja tepnąłem.
Nieważne, mama, jeju.
Ten, co ja. To jest ten, co ja chciałem go tepnąć, tylko że nie, on się nie tepnie.
Umiesz się zachować?
Ten masterek się nie tepnie, bo on też do mnie się tepnął.
Bo nawet nie wiesz, o co mi chodzi.
On też do mnie się tepnął, ale nie.
A może on ma po prostu niewidkę? Coś, nie.
Ej, z-, ej, zobaczę. Ej, coinflip. Stawka sto dolców. Dobra, daję. Coinflipa. Dawaj, szybko, wygram to.
Ej, pożyczysz mi sto dolców? Chcę na hazard przewalić.
U, wydałem, wygrałem. S, S. Kolejny raz wygrałem, trzeci raz.
A dasz sto dolców?
Jest, ej, bo ja już wygrałem.
Przyjacielu.
Nie, ej, to jest coinflip. Ej, dawaj, ja stworzę, ja stworzę grę za osiemset. <laughs> Cały mój dobytek. <laughs> Kurde. Nie, bo ja to przegram.
Przegrasz.
To był jakiś coinflip za dwieście, dwieście dolców.
Ej, tepa się ktoś do mnie, tepa się ktoś do mnie.
No, no ale ty tam do ciebie, tam na dole.
No to chodź.
Tak, do mnie.
Chyba nie, no niech do niego się tepnie, dobrze, bo on tam go od razu...
Je, a, Steve'ek.
No to zabij go, darmowe punkty, kile.
Ja chcę. Mogę ja?
Spalił się.
Mm.
Spalił się.
Nie sigma.
Ej, dobra. Chłop ma dwie... Ej, dołączyć da bitwę za dwieście dolców? Stawkę? Teraz pewnie przegram.
Nie wiem, chcesz, to se dołączyj.
Dobra, dołączyłem. Kurde, przegram, przegram. sto procent już. Wygrałem drugi raz, trzeci raz wygrałem, już mam tysiąc dolców, a miałem osiemset.
O, wygrałem.
A z...
Daj mi sto, daj mi sto.
Nie.
Daj mi sto, no please.
Daj mi stówę.
Bądź, bądź dobrym kolegą.
No.
Dzięki. Y, coin flip.
O, ja stworzę, ja stworzymy coinflipa. Mamy coinflip sto dolców. Dobra, stworzyłem grę za sto dolców. Oliver stworzył, ale nie dołączaj.
Kurde, nie udało mi się.
Xavier zero zero. Nienawidzę cię, Xavier.
<laughs>
<laughs> Ej, orobił mnie, orobił mnie.
No, obrabowałem się.
No jeszcze raz.
Stworzyłem za sto, stworzyłem za sto jeden.
Ja też stworzyłem za sto. Ja też już kolejną
To
No i przegrałem, przegrałem.
dołączył. Xavier! Cześć!
Wygrałeś ze mną. Wygrałeś ze mną.
dawaj, dawaj ze mną coin flipa.
S, S, L, L, L.
Dawaj ze mną coin flipa.
A skąd ty wiesz, że przegrałem?
O, wygrałeś.
Ja...
Bo ta głowa, która się pierwsza pokazuje, przegrywa.
Wygrałem. O.
Ta głowa, która się pierwsza?
Tak, ta głowa, która pierwsza się pokaże, wygrywa.
Ja pier...
Zarobiłem ile? sto dziewięćdziesiąt.
Patrz. Ziup, pierwszy
Widzisz? Jestem
Nie
byłem, czyli
bogaty.
byłem pierwszy.
przegram. Przegram, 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 przegram.
Tak, no.
Widzisz?
Has? Czyli jak ja jestem pierwszy, to tego.
Dobra, zagraj ktoś ze mną.
I przegrywam
Czyli jak
Dobra, Xavier
znowu.
ktoś, czyli czekaj, stop, czyli
wygra.
Przegrałem, przegrałem.
jak ktoś jest pierwsza, czyli jak kogoś jest pierwsza głowa, to przegrywa, tak?
Tak, przegrywam.
Czyli jak kogoś jest pierwsza głowa, to przegrywa, dobra.
Tak, ja stworzę grę.
Walosy, czekaj, kolejny raz.
Xavier, co jakbyś ze mną przegrał, to wtedy y, byś mi oddał ten?
Mm.
Nie, on mi nie oddał. Nie, była moja pierwsza głowa! Była moja pierwsza głowa, no nie.
O
Czyli
Stworzyłem grę.
trzy sześć dziewięć, ej, mam trzy sześć dziewięć, dobra, robię ca za cały hajs.
przerąbałem. Dobra, dobra, też.
Xavier, dawaj ze mną.
O nie.
Za dwie stówki daję, za dwie stówki,
Przegrałem.
Xavier, dawaj ze mną i spróbuj y, i potem mi oddasz, jak, przegr- jak
proszę. Ja za, ja za dwie stówy daję, za
Nie mam kasy.
wygrasz.
dwie stówy dałem.
Ja nie mam kasy.
Ja za dwie stówy dałem. Proszę, muszę to wygrać.
Ja nie mam kasy.
Ej, chłopaki, dawajcie gramy razem.
Dobra. Jest pierwsza moja głowa.
I ej, chłopaki, bo to jest mądre. Na przykład ja robię zadychę, a wy dostajecie dwadzieścia.
Teraz chłop wygrał.
Wtedy.
Trzeci raz chłop wygrał ze mną.
Nie.
Ja już mam siedemset dolców.
To nie działa w taki sposób.
Ja już mam... Ja już mam...
Xavier, dawaj ze mną.
Ja
Ale ja nie mam
Xavier,
już mam
kasy.
dawaj ze mną.
dolców.
Ja mam zero przecinek pięćdziesiąt siedem.
Ja już mam... Ja mam pięćset dolców tylko, bo już dwa razy przewaliłem.
Dawaj ze mną.
Czekaj, bo ja za dwieście dałem.
Dobra, ja wygram. Ja wygram.
Czekajcie, jak kogoś jest pierwsza głowa, to przegrywa. No kurde, znów jest...
Sie- Mam już siedemset dwa dolarki.
Pierwsza... Wygrałem, wygrałem z tym chłopem teraz. S, S, S za dwie...
Jestem bogaty. Mam siedemset dwa dolca.
Dobra, a więc
Wiesz ile ja mam? Wiesz ile ja mam?
sko skończmy ten odcinek w tym miejscu. Yy, piszcie swoje niki w komentarzach, jeśli się podobał konkurs.
No, mam dziewięćset hajsu. Gej. Mam dziewięćset hajsu.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Czekajcie. Dobra, robię za czterysta. Proszę.